Działania dotyczącego infrastruktury służącej pomocy społecznej. Przypomnę od razu, że numer telefonu zero dwadzieścia dwa sześćset czterdzieści pięć pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt sześć, sześćset czterdzieści pięć pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt sześć, ale dopiero po audycji, ja przypomnę w Radiu dla Ciebie o funduszach unijnych dla Mazowsza, jak zwykle w piątek o tej porze. Też na następne pytania, które może już słuchacze uznają za szczegółowe, jak przygotować wniosek aplikacyjny?
Wydaje się, że jest to bardzo proste, czyli wydaje się, bo od razu tak podkreślam dokładnie, ponieważ jest mnóstwo pytań przy wypełnieniu wniosku aplikacyjnego.
No chcielibyśmy, żeby było proste, tak.
Podstawą jest oczywiście elektroniczny formularz wniosku, w skrócie nazywany MEWA. Jest to Mazowiecki Elektroniczny Wniosek Aplikacyjny, który znajdą Państwo na naszej stronie internetowej. Przypomnę adres w w w kropka mazowia kropka e u. Tutaj oczywiście po zarejestrowaniu się w generatorze wniosków wypełni-, wybierają Państwo działanie siedem trzy, czyli w momencie, kiedy ogłoszony zostanie konkurs, wybieramy działanie siedem trzy. Otwiera nam się formularz wniosku i podajemy dane, które są niezbędne do jego wypełnienia. Między innymi to będą dane organizacyjne dotyczące Państwa danych osobowych, który, kto konkretnie składa wniosek, typ beneficjenta, tytuł projektu, okres realizacji, co Państwo chcecie uzyskać w formie dofinansowania, opis szczegółowy projektu, cele, kryteria, komplementarność i wszystkie te elementy, zgodność z politykami horyzontalnymi Wspólnoty Europejskiej, co jest również bardzo ważne, kwestie ochrony środowiska. Te dokładne elementy rzeczy znajdą Państwo we wnioskach na kartach wniosku oraz one są dokładnie wyjaśnione w instrukcji wypełnienia wniosku. Po jego wypełnieniu należy ten wniosek wysłać w formie elektronicznej do tak zwanej korespondencji wysłanej.
Mhm.
Tam tworzy nam się P D F wraz z numerem kancelaryjnym, który drukujemy w dwóch egzemplarzach. Obarczamy ten nasz wydrukowany wniosek pod, z podpisami oraz parafami we wszystkich wymaganych miejscach. Stawiamy pieczęcie, to też bardzo ważna informacja, pieczęcie muszą być złożone i składamy w terminie. W terminie oznacza to, że w dacie, która jest podana, będzie podana w regulaminie konkursu, wniosek musi być złożony najpóźniej do dnia wskazanego w tej konkretnej dacie, do godziny, nawet jest tak doszczegółowione w regulaminie konkursu, że jest podana godzina piętnasta trzydzieści, czyli ma znaczenie w sytuacji, jeżeli jest duża liczba wniosków i na stempelkach są rejestrowane godziny.
No czasem może mieć znaczenie, jasne.
Oczywiście powiedzmy godzina piętnasta trzydzieści jeden odnotowana na takim wniosku jest uważana za niespełnienie kryterium formalnego, czyli niepoprawne złożenie wniosku, więc uczulam.
To należy o tym pamiętać. A, a dobrze, a o czasie jeszcze w takim, w taki sposób porozmawiajmy. Jaki jest szacowany na ten okres od złożenia wniosku do otrzymania samego dofinansowania?
Tutaj przewidywany jest tryb z preselekcją, czyli <clears throat> tak naprawdę na etapie składania wniosku nie będziemy składać załączników wymaganych przez Regionalny Program Operacyjny i będziemy mieć określony czas na ich złożenie, czyli tak będzie na pewno lista rankingowa, a dopiero złożone dodatkowe zgodnie z złożonym harmonogramem przy wniosku załączniki, ocena tych załączników. Jest to okres dziewięciu do dziesięciu miesięcy do podpisania umowy.
i po tym czasie będą podpisywane umowy i rozliczane projekty. Przypominam, że oczywiście projekty nie muszą startować w momencie podpisywania umowy, one mogą być realizowane wcześniej, ponieważ koszty kwalifikowalne ponoszone w tych projektach mogą być już od daty pierwszego stycznia dwa tysiące siódmego roku, a więc może być to kwestia rozliczenia już wykonanego jakiegoś działania, które można po prostu zrefundować ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego, albo też poczekać na podpisanie umowy, uruchomienie nowego projektu i rozliczenie go w czasie określonym możliwym do zrealizowania tego projektu, czyli
No właśnie, a rozliczyć takie dofinansowanie jak będzie łatwo, trudno?
Ja powiem, że jestem optymistą i że uważam, że łatwo. Łatwo dlaczego? Ponieważ jeżeli dobrze przygotujemy wniosek, świetnie przewidzimy te nasze wydatki, będziemy być pe- mieć pewność, że one są kwalifikowalne, że nie będą uznane za niekwalifikowalne. Będzie to potwierdzone na etapie weryfikacji wniosku. To tak naprawdę złożenie faktur i udokumentowanie, że te wydatki zostały poniesione zgodnie z wszystkimi przepisami o zamówieniach publicznych nie powinno być żadną trudnością i powinno być prosto do rozliczenia.
Ale, ale zwykle bywa tak, że są szkolenia dotyczące poszczególnych działań. No i tutaj czy będzie szkolenie dotyczące zasad aplikowania w ramach tego działania?
Jak najbardziej będzie. Najbliższe szkolenia z działania siedem trzy przewidziane są już w miesiącu listopadzie, tak więc odsyłam Państwa na naszą stronę jeszcze raz ponownie internetową w w w kropka mazovia kropka e u. Tam jest taki baner szkolenia i przy tym banerze pojawiają się informacje o aktualnych szkoleniach. Są wywieszone informacje o szkoleniach w naborze na szkolenia z działania siedem trzy. Tutaj oczywiście Państwo mogą się dowiedzieć o tym, jak przygotować się do złożenia takiego wniosku. Jakieś informacje świeże będą Państwu podawane. W przyszłości oczywiście oprócz działania siedem trzy już dla beneficjentów realizujących projekty powinny być realizowane szkolenia z zasad realizacji, monitorowania i rozliczania, ale to oczywiście na przyszłość w sytuacji, kiedy już te pierwsze projekty wystartują i będą realizowane. Na razie szkolenia ograniczone są do podstaw związanych z przygotowaniem się do dobrego złożenia wniosku i otrzymania dofinansowania.
No i no, na szkoleniu pewnie pana Krzysztofa będzie można spotkać, bo w końcu pan Krzysztof jest z Wydziału Szkoleń Beneficjentów Mazowieckiej Jednostki. Ale tak, ja przypomnę, że jest też taki numer, infolinia zero osiemset jeden sto jeden sto jeden, prawda? Można tam dzwonić, dowiadywać się na temat właśnie dofinansowania w różnych obszarach, ale w ogóle tą kwestię informacji jakby rozszerzacie w najbliższym czasie, jak rozumiem.
Tak, oczywiście. Chciałabym Państwa zaprosić na dni otwarte organizowane w oddziałach zamiejscowych. Odbędą się one dwudziestego piątego listopada w oddziałach zamiejscowych, to znaczy w Ciechanowie, w Ostrołęce, w Płocku, w Radomiu oraz w Siedlcach. Odbędzie się tam dzień otwarty, o którym wspomniałam. Będziecie Państwo mogli dowiedzieć się od pracowników naszych, informacji, zdobyć informacji na temat Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego oraz Programu Operacyjnego Kapitał Ludzki. Oczywiście będziecie mogli Państwo uczestniczyć również w prezentacjach i szkoleniach dotyczących aplikowania o środki unijne, które organizujemy. Będą to szkolenia bezpłatne dotyczące zasad wypełniania Mazowieckiego Elektronicznego Wniosku Aplikacyjnego, w skrócie MEWA, oraz zasad aplikowania o środki w ramach działania jeden pięć. Na naszej stronie dostępna jest ankieta zgłoszeniowa, za pomocą której możecie się Państwo zgłaszać.
Powtórzmy, kiedy to będzie?
dwudziestego piątego listopada dwa tysiące ósmego roku.
dwudziestego piątego listopada. Proszę Państwa, ja już dziękuję za uwagę. Przypomnę, jak zwykle w naszej audycji gościli goście z Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych, pani Anna Cichoń, dziękuję pięknie, i pan Krzysztof Suliński.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ale też dziękując za udział w audycji, zapraszam do telefonu, jako że, proszę Państwa, teraz jest ten moment, kiedy już można wykręcać numer zero dwadzieścia dwa sześćset czterdzieści pięć pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt sześć sześćset czterdzieści pięć pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt sześć. Przypomnę, dzisiaj mówiliśmy o działaniu siedem trzy dotyczącym infrastruktury służącej pomocy społecznej. No i w tym obszarze, jeśli są pytania, to proszę bardzo, od teraz już zero dwadzieścia dwa sześćset czterdzieści pięć pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt sześć. Ja zapraszam Państwa oczywiście za tydzień o jedenastej trzydzieści też audycja o funduszach unijnych dla Mazowsza. Będziemy rozmawiali o funduszach na infrastrukturę służącą edukacji i przeciwdziałaniu wykluczeniu informacyjnemu. Tak będzie za tydzień o jedenastej trzydzieści w naszym programie, na który zapraszam. Robert Łuchniak, do usłyszenia.
Audycja współfinansowana przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz budżetu województwa mazowieckiego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego dwa tysiące siedem dwa tysiące trzynaście.